Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku Speed Parkoura. Tak jest. Gramy na mapie Jergraf. To podobno jest łóżeczko. Nie wiem. Dobra, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Mapa jest ogólnie bardzo prosta. Według mnie. I myślę, że y, też y, wam się spodoba ona. Tak myślę. O, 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 o. Hej, ho, oj, sprint. Tak. Y, mapa jest może krótka, ale bardzo ciekawa. No i to tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Siema, nara, pa, cześć.